Hej, siema, witam was wszystkich na moim kanale. No i to jest, będzie taki krótki odcinek, e, zapowiedź tego kanału, że będą codziennie odcinki aż, e, no, aż do siedemnastego stycznia, teraz e, przez te dziesięć dni. I ogólnie to jest teraz szósty styczeń dwa tysiące dwudziestego pierwszego. E, więc serdecznie wszystkich pozdrawiam, to jest zapowiedź kanału, codziennie będą filmy o mm, szesnastej. Oczywiście ten nie jest o szesnastej. Momencik, muszę sprawdzić. To jest o czternastej czterdzieści cztery teraz, teraz jest. No, więc y, pozdrawiam, to jest tylko zapowiedź tego kanału. Oczywiście. Będą codziennie chyba o piętnastej, lepiej, żeby były te odcinki. Będę się bardziej wyrabiać. Nie będę się wyrabiać w ogóle. No, no i po prostu będą e, odcinki o codziennie o piętnastej przez te dziesięć dni, a potem zobaczymy, kiedy będą, jak coś to mm, powiem wam po prostu. No i na razie dzięki, że tu jesteście i zostawcie subskrypcję koniecznie i łapeczkę w górę pod tym filmem. Pozdrawiam! Pa!